Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie film na temat tego, jak być asertywnym człowiekiem. Jeśli interesuje Cię ten temat, jeśli chcesz dowiedzieć się właśnie, jak pracować nad tym elementem Twojej pewności siebie, jak podnieść swoją samoocenę, jak być człowiekiem, który potrafi powiedzieć nie, jak wyrażać swoją opinię, tak żeby mieć swoje zdanie i nie bać się tego, jak zareagują inni, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy więc! Czym jest w ogóle asertywność? Asertywność to jest właśnie umiejętność wyrażania swojego zdania, ale w taki sposób, żeby to zdanie było wypowiedziane bez jakiejś zbędnej agresji, bez narzucania go innym ludziom, w sposób neutralny, w sposób bardziej pozytywny, bez właśnie narzucania go innym. To jest umiejętność wypowiedzenia właśnie twoich myśli, twoich poglądów, ale też umiejętność właśnie mówienia nie w pewnych sytuacjach, czyli nie godzenie się na coś, czego nie chcesz w swoim życiu. I teraz wielu osobom brakuje asertywności. Wiele osób właśnie ma bardzo zubożone swoje życie z tego powodu, że tej asertywności nie potrafili w sobie gdzieś tam po drodze wytworzyć. Jak w ogóle to wpływa na twoje życie, właśnie ten brak asertywności? Czym to skutkuje? Przede wszystkim po prostu marnujesz swój czas i swoje pieniądze. Dlaczego? Ponieważ godzisz się na rzeczy, które tobie nie odpowiadają, godzisz się na jakieś czynności, na przykład to, żeby zawieźć kogoś na drugi koniec Polski, podczas gdy wolałbyś na przykład, czy wolałabyś spędzić ten czas ze swoją rodziną. Godzisz się na to, żeby pożyczyć komuś pieniądze, wiedząc, że ta osoba ci być może ich nie odda. Kobieta może się godzić na gburskie, takie bawidamkowe zachowania, gdzie jakiś tam szef pracy, czy jakiś tam menadżer podrywa kobietę, podszczypuje ją jakiś taki starszy pan i ona właśnie nie ma na tyle tej pewności siebie, brakuje jej asertywności, żeby powiedzieć nie, żeby ustalić jasne granice, żeby nie życzyć sobie tego typu zachowania. No i właśnie w ten sposób twoje życie wygląda gorzej. Oprócz tego też cały czas czujesz, że po prostu ktoś inny pociąga za sznurki w twoim życiu. Ktoś inny tak naprawdę decyduje, jak to twoje życie wygląda i ty nad nim nie masz kontroli, ponieważ nie potrafisz odmówić innym ludziom. Przyjdzie do ciebie jakiś tam sprzedawca, czy obwoźny <laughs> jakiś handlowiec, ktoś ci zaproponuje jakąś inwestycję i ty się na wszystko godzisz, wiedząc, że przyniesie ci to straty, wiedząc, że niekoniecznie jest to dobre dla ciebie i dla twojej rodziny. I teraz czym jest przede wszystkim ta asertywność? Bo popatrz, wiele osób podchodzi właśnie do tego typu zachowania, że godzą się na wszystko, że godzą się na wszystkie jakieś prośby innych ludzi, dlatego, ponieważ uważają, że bycie miłym sprawi, że wszyscy inni będą ich lubić i akceptować. Natomiast bycie miłym człowiekiem nie polega na tym, że ty musisz wszystkim przytakiwać, że musisz godzić się na wszystko, co mówią inni ludzie. Bo okej, w dzieciństwie, jak byliśmy małymi dziećmi, to nasze mamy bardzo się cieszyły, rodzice nas szanowali, byli dumni z nas, jeśli ich słuchaliśmy.
Natomiast w dorosłym życiu już tak nie jest. W dorosłym życiu już tak nie jest. Nie dostajesz nagrody za to, że wszystkim przytakujesz i na wszystko się godzisz. W ten sposób ludzie nie będą cię lubili, nie będą cię szanowali. Oni po prostu będą chętniej ciebie wykorzystywać, a zwłaszcza jeśli trafisz na osoby, które właśnie są manipulantami, które są psychopatami wręcz, czyli nie interesują ich w ogóle emocje innych ludzi, nie interesują ich, inni ludzie są w pełni egoistami. Takie osoby będą testować coraz bardziej, na jak dużo mogą sobie pozwolić wobec ciebie. I właśnie jeśli tobie będzie brakować asertywności, jeśli się będziesz godzić na ich kolejne rzeczy, to będą cię coraz mocniej wykorzystywać. Będą cię coraz mocniej wykorzystywać, a ty będziesz na tym tracić. Więc dlatego tak ważne jest właśnie, żeby tą asertywność w sobie wyrobić, żeby mieć tą swoją wysoką samoocenę, mieć pewność siebie, tak żeby twoje życie było raczej efektem twoich decyzji, a nie tego, że po prostu brakło ci odwagi, żeby komuś odmówić. I teraz zobacz, w jakich sytuacjach właśnie ta asertywność może nas spotykać jeszcze? Może nas spotykać w momentach, kiedy po prostu nie potrafimy właśnie wyrazić jasno swoich granic. Ty musisz nauczyć się mówić wprost. Musisz nauczyć się mówić wprost do ludzi, czego od nich oczekujesz. Musisz nauczyć się mówić wprost, gdzie leżą granice i czego sobie nie życzysz. Ponieważ wielokrotnie tak jest, zwłaszcza to istnieje właśnie ten problem w przypadku relacji damsko-męskich. Kobiety mają dużo bardziej rozwinięty mózg odnośnie zwłaszcza komunikacji, rozpoznawania mowy ciała niż mężczyźni. My jako mężczyźni jesteśmy prości naprawdę jako konstrukcja cepa. Do nas się mówi komendami jak programowanie komputera. Do nas się mówi idź wynieś śmieci, idź umyj samochód, idź na zakupy, pościel łóżko, zrób mi dobrze. <laughs> Można tak. I w ten sposób właśnie do mężczyzny powinno się mówić. Dlaczego? Ponieważ kobiety często właśnie próbują komunikować się z mężczyzną tak, jak same one rozumieją. Kobiety mają intuicję dużo lepiej rozwiniętą, mają dużo więcej połączeń między lewą i prawą półkulą i czasem po prostu coś wiedzą, nawet nie zastanawiając się, i dlatego one między sobą są w stanie się komunikować. Myślą sobie, a fajnie, chciałabym w tym roku pojechać na wakacje, a ich koleżanka już w tym momencie kupuje i rezerwuje bilety. Natomiast jak powiesz facetowi, będąc kobietą, chociaż wiem, że mniej kobiet ogląda nasz kanał, zdecydowanie mniej, chyba 20% w stosunku do 80% mężczyzn, no ale też, panie drogie, tu jesteście, więc dla was teraz porada. Jeśli ty powiesz właśnie do faceta, no byłoby miło, jakbyś ty wyniósł śmieci. No fajnie by było, jakbyś czasem wyniósł śmieci. Facet sobie myśli, no fajnie by było i dalej ogląda telewizję, gra na komputerze czy robi coś innego. Do faceta trzeba powiedzieć wprost, wynieś śmieci. Nie możesz powiedzieć tak samo facetowi, no miło by było, gdybyś lepiej troszkę mnie traktował. On sobie pomyśli, no byłoby miło, ale mi się nie chce, tak będę traktował, jak traktuję. Natomiast jeśli powiesz jasno, ustalisz jasno zasady i to jest ważne, żeby dla samego czy samej siebie ustalić właśnie te zasady, jak chcesz, żeby inni ludzie cię traktowali. Jeśli wkurza cię, że ktoś się spóźnia ciągle na spotkaniach z tobą, to powiedz tej osobie jasno. Słuchaj, nie podoba mi się to, że się spóźniasz. I następnym razem, jeśli nie będziesz w ciągu 10 minut w umówionym miejscu, ja po prostu pójdę do domu i więcej się z tobą nie spotkam. Chcę, żebyś szanował mój czas, koniec, kropka. I wtedy taka jasna komenda wyznacza jasno granicę drugiej osobie.
Jeśli ty powiesz, a znowu się spóźniłeś, a no widzisz, znowu się spóźniłem. Ludzie za bardzo na to nie zareagują, zwłaszcza, <laughs> tak jak mówię, ludzie, którym brakuje troszkę empatii, ludzie, którzy nie do końca są społecznie ucywilizowani i nie do końca potrafią rozpoznać, że na przykład jakieś zachowanie nie jest przez ciebie tolerowane, nie? Więc trzeba to powiedzieć wprost, trzeba nauczyć się mówić wprost właśnie do ludzi, jeśli tobie coś nie pasuje. Kolejna druga sprawa to jest to, że musisz przestać się obwiniać, jeśli komuś odmawiasz. Musisz nauczyć się mówić nie. I to nie może być tak, właśnie ty często czujesz się, że jeśli komuś odmówisz, to stracisz po prostu jakieś względy u tej osoby, że ta osoba nie będzie cię lubić. Natomiast prawda jest taka, że jeśli będziesz zawsze ludziom mówić tak, to nie tylko, że oni raczej cię nie będą lubić, może będą cię lubić na pokaz, bo mogą cię wykorzystać, czy po prostu jesteś na każde ich skinienie, mogą się dowartościować, że mają kogoś takiego dookoła siebie, jakiegoś takiego orbiterka, który krąży po prostu i jest na każde zawołanie. Natomiast nie będą cię szanować, nie będą cię traktować jak równy z równym. Będziesz cały czas gdzieś tam po prostu osobą, która jest niżej, może będą ci pozwalać być w swoim towarzystwie, ale na pewno nie będzie to szacunkiem. I teraz mówienie słowa nie wcale nie oznacza, że ty musisz odmawiać wszystkim wszystko. Nie chodzi tutaj o skrajności, bo asertywność właśnie, to chcę, żebyście zrozumieli dokładnie, na czym ona polega, bo wiele osób przegina z kolei w drugą stronę. Oni na wszystko mówią nie, muszą się ze wszystkimi kłócić, muszą zawsze wyrażać to swoje zdanie w taki sposób, żeby innych zmuszać do swojego zdania, przekonywać innych i zawsze, żeby wyszło na wierzchu ich. A to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby być wulgarnym, żeby być agresywnym, żeby narzucać to zdanie komuś. Czy nie chodzi też o to, żeby zawsze mówić nie? Nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby mówić nie wtedy, kiedy faktycznie coś ci nie pasuje, jeśli faktycznie coś ci nie odpowiada. Jeśli coś jest dla ciebie nieważne, to trudno, jest nieważne. Jeśli coś dla ciebie jest istotne na przykład, to w tych sytuacjach miej swoje zdanie i chodzi o to, żebyś potrafił czy potrafiła to swoje zdanie wyrazić. Więc tu nie chodzi o po prostu przeginanie w drugą stronę. Chodzi o umiejętność po prostu mówienia nie. Umiejętność tego, że jeśli dane czyjeś zachowanie czy czyjeś wymagania wobec ciebie ci nie odpowiadają, to po prostu mówisz nie. Nie musisz kontrolować wszystkich ludzi, nie musisz zmieniać nikogo, ale w rzeczach, które dotyczą ciebie bezpośrednio, możesz wymagać tego, żeby inni ludzie traktowali cię tak, jak sobie tego życzysz. A jak im nie pasuje coś, to trudno. Znajdziesz sobie innych znajomych, znajdziesz innych przyjaciół, znajdziesz innych współpracowników, nie? Więc to jest bardzo ważna rzecz. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest to, żeby zastosować pewną dźwignię. Jeśli brakuje ci dotychczas odwagi, bo tak się może zdarzyć, nie? Może się zdarzyć, że dotychczas w swoim życiu właśnie byłeś osobą, po angielsku to się nazywa pleaser. Pleaser, czyli osoba, która próbuje wszystkich zadowolić naokoło. Bez skojarzeń.
Która próbuje wszystkich naokoło po prostu zadowolić, godzi się na wszystko. Jeśli ktoś od niej coś wymaga, to od razu jest na skinięcie każde palcem. I być może ty byłeś czy byłaś taką osobą, co nie znaczy, że musisz taką osobą pozostać, bo to można zmienić akurat asertywności, pewności siebie, sam podnieść swoją cenę. Można, to są rzeczy, które można sobie wyrobić. I zacznij przede wszystkim od małych kroków. Zacznij robić coś małego. Od jakichś małych czynności, nie od razu od ważnych, najważniejszych spraw, czy tych, których najbardziej się boisz, czy w tych, których najbardziej brakuje ci pewności siebie, tylko zacznij od czegoś drobnego. Zacznij od jakichś małych spraw, w których po prostu łatwiej ci będzie właśnie komuś odmówić, łatwiej ci będzie wyrazić swoje zdanie. Tak jak mówię, to wyrażenie zdania to nie ma być to, że chodzisz i wszędzie ogłaszasz. Tu jestem, tam jestem, to jest moje, takie, tego nie lubię, to lubię, tego. To nie chodzi o to. Nie chodzi o to, żeby stać się jakimś po prostu aspołecznym przypadkiem, <laughs> który no, będzie się zachował dziwnie. Tylko chodzi o to, żeby zacząć od małych spraw i później w tych dużych sprawach też stopniowo twój umysł zacznie się przyzwyczajać do tej nowej sytuacji. Kolejna jest rzecz to, żebyś uważał, na jakiego używasz słownictwa. Jakiego używasz słownictwa? Żebyś zastąpił słowa typu muszę słowami chcę. Bo nic nie musisz. Nic nie musisz, jesteś wolnym człowiekiem. Wolnym człowiekiem. Wielu ludzi tego nie docenia w ogóle. Oni przejmują jeszcze myślenie swoich dziadów, pradziadów, którzy żyli za komuny, bo przecież Polska przez ostatnich 250 lat to były trzy rozbiory, kiedy byliśmy po prostu pod czyimś nadzorem, kiedy byliśmy faktycznie niewolnikami tak naprawdę. Następnie pierwsza, druga wojna światowa, troszkę wolności pomiędzy i 50 lat komuny. Więc człowiek jeszcze 50 lat temu na przykład wcale nie mógł wszystkiego, nie mógł otworzyć sobie firmy w Polsce, nie mógł podróżować po świecie bez problemów. A dzisiaj masz niesamowite możliwości. Jesteśmy tak naprawdę w ciągu ostatnich 300 lat, ludzie, którzy żyją teraz w Polsce, mają największy poziom wolności, jaki kiedykolwiek w tym kraju istniał. W sumie kiedykolwiek tak naprawdę, bo więcej niż 300 lat temu to istniał system feudalny, gdzie większość ludzi była chłopami, a była jakaś element szlachty, która zarządzała tymi chłopami i chłop mógł najwyżej dostać w ryj albo pałą po plecach i nie miał prawa do niczego, nawet żeby się wybrać do innej wioski, więc tak naprawdę teraz, jako Polacy, pierwszy raz w życiu mamy pełną wolność. Możemy podróżować gdzie chcemy, otwierać biznesy, spotykać się z kim chcemy, uczyć się czego chcemy. Więc dlaczego narzekasz w ogóle na to i dlaczego cokolwiek masz musieć? Zastąp to słowo słowem chcę, bo nasz umysł tak naprawdę nie rozpoznaje dokładnie słów tak, jak ci się wydaje. Nasz umysł rozpoznaje słowa podświadomie. Tak jakbym ci teraz powiedział, nie myśl o czerwonym słoniu, nie myśl o czerwonym słoniu, nie myśl o czerwonym słoniu. O czym myślisz? No, żeby nie myśleć, to musisz najpierw pomyśleć o czerwonym słoniu i dopiero później zastanowić się, że miałaś tego nie robić. <laughs> No tak działa nasz umysł. Nie rozumie na przykład słowa nie. Słowo nie zupełnie nie istnieje w głowie, nie? Więc Musisz zrozumieć, jak to funkcjonuje. I tak samo jeśli mówisz sobie cały czas coś, że musisz, uczysz swój umysł, że jesteś niewolnikiem, że nie masz wolności, tylko cały czas coś musisz. Cały czas ktoś inny kreuje twoją rzeczywistość, ktoś inny daje ci zadania, nie daje ci wyboru. Natomiast jeśli zaczynasz mówić słowo chcę, chcę to zrobić, ja chcę to zrobić, dodatkowe słowo ja. Moim zdaniem, ja uważam, że. To są podstawowe rzeczy właśnie, podstawowe słowa, których używa człowiek, który jest asertywny. On potrafi wyrazić swoją opinię. Nie narzuca tej opinii komuś innemu. To nie o to chodzi zupełnie. Nie chodzi o to, żeby wszystkim narzucać swoje zdanie. Chodzi o to, żeby po prostu mieć swoje zdanie, umieć bronić swojego zdania. To samo w ubieraniu. Chcesz zacząć trenować, zacznij się wreszcie ubierać tak, jak tobie się podoba, nie taka jest moda. Ja ubieram się tak, jak chcę, noszę takie koszule, komuś się nie podoba, nara. Noszę sobie kapelusz, co mnie to obchodzi w ogóle? To jest moje życie. Noszę jak chcę. Rozpinam sobie dwa guziki pod szyją, bo tak mi się podoba, bo zobaczyłem film z Alem Pacino, Scarface i mi się podobało, jak oni nosili koszulę. I noszę takie koszule od 18 roku życia i wywalam ten kołnierz na marynarkę i nikomu nic do tego. To jest mój styl. Ale zobacz właśnie, to jest element asertywności, że ty potrafisz nosić ubrania, jakie chcesz, że kupujesz samochód taki, który się tobie podoba, a nie taki, że wydaje ci się, że cię znajomi będą bardziej szanować, bo kupisz samochód, który im się podoba. No, zacznij żyć własnym życiem. I właśnie pierwszą rzeczą to jest to, żeby zmienić swoje słownictwo. Drugi element, który możesz zastosować, i tu od razu bardzo dużo takich elementów nauczę Cię w najbliższą niedzielę, ponieważ przygotowałem dla Was szkolenie. Szkolenie właśnie zbudowania pewności siebie. I nie tylko asertywności, ale też pewności siebie w różnych innych obszarach Twojego życia. Kiedy masz podejmować jakieś odważne decyzje, kiedy na przykład w relacjach z innymi ludźmi, czy w ogóle odnośnie właśnie tego, w jaki sposób Ty się poruszasz i co komunikujesz innym ludziom naokoło. Takie szkolenie przeprowadzę za darmo zupełnie dla Was w najbliższą niedzielę, więc jeśli chcesz odebrać zaproszenie, zapisać się, wystarczy się zapisać i później za darmo możesz w tym uczestniczyć, to będzie w formie webinaru przez internet. Jeśli chcesz uczestniczyć w tym, to pod tym filmem podam Wam linka i tak samo w prawym górnym rogu tutaj też masz linka właśnie, gdzie możesz się zapisać, zarejestrować na to szkolenie. No i podam Wam tutaj tam najskuteczniejsze metody właśnie, które mi pomogły zbudować pewność siebie, tysiącom ludzi pomogły, których właśnie uczę, więc skorzystaj z tej szansy, odbierz sobie od razu linka, ustaw powiadomienie w telefonie, żeby nie zapomnieć. No i widzimy się wtedy w niedzielę. Natomiast drugim elementem, który tutaj możesz zastosować, to jest właśnie dźwignia. Dźwignia, czyli jeśli ty nie masz na tyle swojej samooceny, że brakuje ci po prostu chęci walczenia o swoje, po prostu akceptujesz pewne zachowania, już przymykasz na to oczy, idziesz dalej, nie potrafisz walczyć po prostu o siebie, to zacznij walczyć o ludzi najbliższych tobie. Zastanów się, jak na pewne sytuacje zareaguje twoja rodzina i również, ale nie w takim sensie ta rodzina dalsza i tak dalej, tylko ludzie, na przykład twoje dzieci, czy twój mąż, czy twoja żona.
I zastanów się, co będzie dobre dla twojej rodziny, bo jeśli ktoś na przykład przychodzi do ciebie i chce pożyczyć od ciebie parę tysięcy złotych, podczas gdy ty masz pieniądze odłożone na przykład na wakacje dla swoich dzieci, to zastanów się w tym momencie, co jest lepsze dla twoich dzieci. Czy pożyczenie komuś pieniędzy, co duże szanse, że nie odda, bo wiecie, jak to jest z tym nieoddawaniem. Ludzie raczej nie oddają różnych rzeczy i z tego, co ja widzę naokoło, to rzadko to robią. Ktoś chce zabrać twoje pieniądze, które ty na przykład poświęciłeś, czy poświęciłaś miesiąc, czy 2 miesiące swojej pracy. Bo poświęciłeś czy poświęciłaś miesiąc swojej pracy. Mogłeś ten czas spędzić ze swoimi dziećmi, nie? I tak samo nie miałbyś pieniędzy i tak samo ich nie masz, jak komuś je pożyczysz. Więc zastanów się teraz, czy jeśli dasz komuś te pieniądze, to co później powiesz swoim dzieciom, kiedy nie będzie cię stać, żeby je wysłać na wakacje? Zastanów się właśnie pod tym kątem. Zawsze zastanów się, co jest lepsze dla ciebie, czy dla ludzi, za których bierzesz odpowiedzialność, za twoje dzieci, za twojego męża, czy twoją żonę. I wtedy zobaczysz, będzie ci łatwiej podjąć decyzję w takich sytuacjach. Będzie ci dużo łatwiej się sprzeciwić komuś, będzie ci dużo łatwiej powiedzieć komuś nie, jeśli będzie na szali leżeć dobro twoich dzieci, bo rodzice przeważnie dla swoich dzieci zrobią dużo więcej, niż nawet sami zrobiliby dla siebie. Więc zawsze zastanów się, czy to na przykład, że zainwestujesz w jakiś lipny system, czy jakiś lipny biznes, gdzieś tam w internecie ktoś cię namówił, czy to będzie dobre dla ciebie i dla twojej rodziny, czyli właśnie dla twoich dzieci, twojego męża, żony i tak dalej, najbliższych ci osób, czy może to jest ryzyko jakieś, może ryzykujesz pieniądze nie tylko swoje, ale właśnie takie, które mogłyby pójść dla twoich dzieci. Będzie ci dużo łatwiej wtedy odmawiać ludziom, będzie ci dużo łatwiej wtedy podejmować właściwe decyzje. Po prostu będziesz rozsądniej patrzeć na to, co robisz, mniej w to włożysz emocji, a w każdym razie tych emocji takich, że właśnie ktoś wzbudził te emocje w tobie, a więcej właśnie dbania o twoje interesy i interesy twojej rodziny. No i kolejna ważna rzecz to jest to, żeby nauczyć się też przyjmować zarówno komplementy, jak i krytykę. Większość ludzi, jak dostaną jakiś komplement, to nie potrafią go przyjąć, oni nie wiedzą, co zrobić. Po prostu w tym momencie są sparaliżowani <laughs> i czują się, co ty, co tam, odmawiają. A nie chodzi o to, chodzi o to, żeby podziękować, normalnie przyjąć komplement i tak samo krytykę. Bo jeśli ktoś ciebie krytykuje, to pytanie, czy faktycznie ty musisz się z nim spierać, czy faktycznie ty musisz się tym przejmować, czy może po prostu to jest opinia tamtej osoby, o którą <laughs> jeszcze w dodatku być może nie pytałeś, czy nie pytałaś. Więc przyjmij tą po prostu krytykę, zignoruj ją. Jeśli ktoś mówi faktycznie coś, to możesz się zastanowić. Może tak jest, może tak nie jest, może mogę coś poprawić. Zwłaszcza jeśli jest to osoba, której, no powiedzmy, że wydaje ci się, że zależy na twoim dobrze, że krytykuje cię w taki sposób, żebyś ty coś zrobił czy zrobiła lepiej, a nie dlatego, żeby właśnie dowartościować się twoją stroną, zmanipulować cię, czy sprawić, że będziesz czuł czy czuła się gorzej. Więc postaraj się też umieć właśnie akceptować ze strony innych ludzi to, co oni mówią, bez emocji. Nie wkurzając się, nie smucąc się tym, nie specjalnie się jakoś tam angażując w to. Zobaczysz, że to też podniesie właśnie twoją samoocenę. Będziesz w stanie znieść więcej dużo, polepszą się twoje relacje z innymi ludźmi, bo nie będziesz od razu wszystkiego odnosić do siebie. Więc podsumowując, spróbuj zastosować tych kilka porad właśnie w swoim życiu. To, żeby używać słów ja, Moim zdaniem chcę, zamiast właśnie muszę, zamiast my, zamiast coś się mówi, bez okoliczników zdań i tak dalej. Druga sprawa, spróbuj mówić bardziej wprost, ustalić sobie pewne granice odnośnie pewnych zachowań, których nie akceptujesz. Dodatkowo spróbuj poszukać dźwigni zawsze, czyli jeśli masz jakiś dylemat, trudno ci komuś odmówić, to zastanów się, czy ktoś ci na przykład zawraca tyłek, żebyś tam, nie wiem, podwiózł go 2 godziny, bo mu się nie chce jechać tramwajem, a zastanów się, a mógłbym czas spędzić ze swoim synem czy ze swoją córką te 2 godziny, bo ostatnio nie mieliśmy dużo czasu. I wtedy masz od razu decyzję, co? Syn albo jakiś obcy człowiek, który coś tam chce od ciebie, albo nawet nie obcy, ale jakiś tam znajomy, nie? Więc spróbuj zastosować te rzeczy w swoim życiu, oczywiście małymi krokami, bo tak was uczymy też w wyzwaniu 90 dni. Od razu też cię zachęcam, że jeśli zainteresuje cię, zaintryguje to, co robimy, wejdź sobie na stronę wyzwanie90dni.pl i przerób 3 pierwsze dni programu. Są zupełnie za darmo, zobacz, jak na ciebie wpłyną. Dzień drugi, bardzo ważny dzień właśnie na temat tego, jak znaleźć, co chcesz robić w życiu i sam ocenisz, czy sama ocenisz, czy ta forma właśnie doskonalenia siebie tobie się spodoba. Sam zobaczysz, co tam dla ciebie przygotowaliśmy. Więc widzimy się w najbliższą niedzielę. Jeśli ten film wam się spodobał, to oczywiście udostępnijcie go swoim znajomym. Jeśli uważacie, że jest wartościowy, jeśli uważacie, że komuś może pomóc, komuś może otworzyć oczy, to możecie udostępnić. Też czekam na wasze komentarze tutaj w opisie. Będę wdzięczny za łapkę w górę z waszej strony, bo YouTube właśnie filmy, które mają dużo łapek w górę, dużo komentarzy, dużą aktywność tutaj bardziej promuje, dotrą one wtedy do większej ilości osób. A ja się na dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia w niedzielę. Trzymaj się i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!